Każdy z nas korzysta z sieci. Bez względu na to, czy właśnie oglądacie ten film, pracujecie, czy może gracie przez internet, większość z naszych sprzętów, jak smartfony czy komputery, jest podłączony do internetu. Jednocześnie, tak długo jak istnieje globalna sieć, tak długo znajdują się w niej treści, które mogą zaszkodzić naszemu komputerowi. Mógłbym naprawdę długo wymieniać, co stanie się z naszym sprzętem, jeżeli tylko nie zabezpieczymy go odpowiednio. Panteon paskudztw znajdujący się w internecie rozciąga się od malware czy keyloggerów przez trojany i wirusy, a na atakach ransomware kończąc. Jednocześnie jednak wszyscy na co dzień korzystamy z sieci i pomimo, że te zagrożenia, o których powiedziałem wcześniej, są jak najbardziej realne, to nie myślimy o nich za każdym razem, kiedy odpalamy peceta czy chcemy połączyć się z internetem przez nasz telefon. Skąd jednak możemy mieć taki spokój ducha? Ano dzięki oprogramowaniu antywirusowemu, które działa w tle dwadzieścia cztery na siedem i które chroni nasz sprzęt. Jak jednak pojedynczy program jest w stanie wychwycić wszystkie te zagrożenia? Tego dowiecie się z tego odcinka, który powstał we współpracy z marką Norton i której program Antivirus Plus jest absolutnym must have, jeżeli w ogóle chcemy myśleć o bezpiecznym korzystaniu z internetu. Zapraszam! Aby zrozumieć, w jaki sposób działa antywirus, warto najpierw uświadomić sobie, z jakich części składa się to oprogramowanie. Pierwszą i najważniejszą jest oczywiście moduł ochrony w czasie rzeczywistym. W zamierzchłych czasach antywirusy badały, czy coś jest wirusem, czy też nie, na podstawie posiadanych przez siebie baz danych z sygnaturami każdego złośliwego oprogramowania. Oczywiście takie podejście miało swoje wady, ponieważ aktualizacja takiej bazy zarówno po stronie producenta, jak i po stronie klienta nieco trwała. No i taki program mógł przez to przepuścić jakieś złośliwe oprogramowanie. Dzisiaj taka baza jest oczywiście wciąż bardzo, bardzo ważna, ale programy takie jak Norton Antivirus Plus wyposażone są w moduł uczenia maszynowego i dzięki temu są w stanie skanować albo raczej badać zachowanie każdego programu z osobna i na tej podstawie ocenić, czy coś jest wirusem, czy też nie. Oczywiście aktualna baza danych jest wciąż bardzo, bardzo istotna, natomiast taki moduł ochrony w czasie rzeczywistym jest dużo skuteczniejszy, jeżeli chodzi o wykrywanie chociażby wirusów, których jeszcze w niej nie ma. Dzięki temu jesteśmy chronieni przed wszystkimi potencjalnymi zagrożeniami, nawet jeżeli spotkamy się z zupełnie nowym, złośliwym programem. Program Norton Antivirus Plus zapewnia naszym pecetom, Macom czy smartfonom ochronę w czasie rzeczywistym zarówno przed oprogramowaniem destrukcyjnym, szpiegującym czy wymuszającym okup, jak i przed wyłudzeniami danych i innymi zagrożeniami pochodzącymi z internetu. Ba, w tym wypadku Norton jest tak pewny skuteczności swojego oprogramowania, że jeżeli w trakcie używania Norton Antivirus Plus wasz komputer zostanie zainfekowany złośliwym oprogramowaniem, którego eksperci firmy nie będą w stanie usunąć, Norton zwróci wam pieniądze za już zapłacony okres subskrypcji. Wszystkie szczegóły akcji znajdują się w linku poniżej.
Drugą, równie ważną składową częścią programu jest inteligentna zapora sieciowa. Ta filtruje nasz ruch sieciowy i pozwala sprawdzić, z jakimi adresami łączą się nasze aplikacje. Mocny firewall jest niesamowicie istotny, ponieważ on też pozwala nam wykryć, czy na naszym komputerze nie znajduje się jakieś złośliwe oprogramowanie, jak na przykład backdoory, czy chociażby programy ransomware wysyłające informacje do cyberprzestępców. Naturalnie więc zapora oprócz monitorowania naszego ruchu sieciowego pozwala nam również nim zarządzać, co oznacza, że możemy zablokować połączenie sieciowe dla dowolnej aplikacji, jeżeli tylko wykryjemy, że robi coś niepożądanego. Jednak nasze cyberbezpieczeństwo to nie tylko ochrona przed wirusami. W końcu większość ataków nie jest przeprowadzana przy pomocy jakichś wymyślnych metod, tylko przez złamanie słabych haseł. Jeżeli jednak nie jesteśmy nad człowiekiem, nie ma szans, żebyśmy przechowywali w naszej głowie setki, jeżeli nie tysiące silnych i unikatowych haseł. Dlatego właśnie wraz z programem Antivirus Plus Norton dostarcza nam w pakiecie menadżer haseł, dzięki któremu będziemy mogli przechowywać nasze hasła bezpiecznie, no i będziemy mieli do nich zawsze łatwy dostęp. Oprócz tego menadżer haseł w Norton Antivirus Plus pozwala także przechowywać dane z kart kredytowych, czy na przykład poświadczenie online. Finalnie, nawet jeżeli jesteśmy kompletnie zabezpieczeni przed wirusami, wciąż mogą zdarzyć nam się inne nieprzyjemności, jak chociażby awaria dysku twardego, zalanie komputera, czy chociażby kradzież laptopa. Na szczęście osoby, które wykupią pakiet Norton Antivirus Plus, są zabezpieczone także i na tę ewentualność. W jaki sposób? Ano, wraz z tym antywirusem Norton dostarcza w pakiecie miejsce w swojej specjalnie zabezpieczonej chmurze, gdzie możemy przechowywać nasze pliki, możemy robić kopie zapasowe, no i oczywiście możemy mieć do nich dostęp z każdego miejsca na ziemi. A wiecie, co jest w tym najlepsze? Że nawet jeżeli do tej pory nie korzystaliście z produktów firmy Norton, to możecie zrobić to teraz i do tego otrzymacie bardzo potężne zniżki. Jeżeli mówimy o zakupie programu w pierwszym roku, to dziś możecie to zrobić aż o siedemdziesiąt procent taniej. I taki zakup będzie Was kosztował niecałe sześćdziesiąt złotych. Innymi słowy, za kwotę dwóch dużych kaw otrzymujecie kompleksową ochronę antywirusową i możliwość bezpiecznego przeglądania sieci, co jak sami przyznacie, jest naprawdę dobrą ofertą. Więcej informacji o najnowszej ofercie Nortona znajdziecie w linkach poniżej. Ja natomiast żegnam się z Wami, mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał i jeżeli tak, no to zostawcie łapkę w górę. My natomiast widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!